O, jesteście. Witajcie, witam was bardzo serdecznie. Już jestem po śniadaniu, naczynia pomyte, wszystko gotowe, żeby zaczynać. Jesteśmy oczywiście w grze Farming Simulator 22 na mapie Hof Bergmann w kuchni w domu na Hof Bergmann. Ale jak widzicie, na pewno mamy sierpień, więc piękna pogoda za oknami, trzeba ruszać do akcji, nie ma co siedzieć w domu. Ja tą mapę pokazywałem wam w pierwszym odcinku w takiej wersji, powiedzmy, wycieczki po mapie. Pokazałem wam, jak ona startowo wygląda, ale względem tego, co było na startowej wersji, a co jest tutaj, troszeczkę się zmieniło i to chciałbym wam dzisiaj zasadniczo pokazać. Na tym się w dzisiejszym materiale skupimy. Na początku nowej serii mojej Galdamira na Hof Bergmann. To jest oczywiście seria, na której czuć pieniądz. Ogromne gospodarstwo, duże pola, wszystko będzie tutaj duże. Będziemy tutaj docelowo mieli bardzo, bardzo dużo zwierząt i to jest mój cel na Hof Bergmann w tej chwili. Od czego my sobie zaczniemy? Od przejścia po mapie i wyczucia tych zmian, które ja tutaj wprowadziłem względem tej podstawowej wersji przez farmera Andiego przygotowanej. Po pierwsze, ten garaż jest pusty. Tu stało Landini ze sprzętem do winnicy, ale ja tego używał nie będę, dlatego że po prostu na początek nie planuję tej winnicy w ogóle ruszać, ona jest ogromna. Więc pierwsza zmiana. Kolejna zmiana to ten Fendt, w zasadzie to on tu był, czyli F255GT, no ale jest taką przystawką. Te przystawki są zmienne, więc pomyślałem, że ten będzie świetny do wody, żeby tutaj nasze zwierzęta pod domem ogarniać. Tutaj żadnych zmian nie zastosowaliśmy, jeszcze nie ma żadnych zwierząt, bo nie mamy dla nich jedzenia, ale zmiany będą. Nie ma zmiany, jeżeli chodzi o kombajn, został Docwar Topliner, bo powiem szczerze, że wśród tych kombajnów, które są dostępne w grze, nie bardzo miałem pomysł na jakiekolwiek inne rozwiązanie, więc został ten topliner i on nam tutaj będzie służył. Będziemy tylko potrzebowali do niego przystawkę do kukurydzy. Ale tu już się zmiany zaczynają i to poważne. Pierwsza sprawa, celowo tak pokazuję, żeby tylko jego było widać, to jest właśnie McCormick. Ciągnik, który mi się mega podobał od samego początku, od kiedy Farming 22 się pojawił i pomyślałem, że tak na dobrą sprawę na żadnej serii nie będę w stanie go zagrać, no bo na polskiej serii raczej nie przyda mi się tak ogromny ciągnik tej, którą możecie oglądać na moim kanale tej serii.
Planuję jeszcze serię z No Man's Land, no tam w survival opcji na pewno McCormicka nie będzie, więc tutaj jest. Więc to jest trochę spełniamy marzenia, taka seria. Będziemy się koncentrować wokół prac na tym między innymi ciągniku. Co dalej? John Deere z ważnych bardzo sprzętów 6120M. To będzie ciągnik, który będzie mi tutaj służył do podstawowych prac, do wszystkich podstawowych prac na gospodarstwie, dlatego ma i przedni ładowacz, i obciążniki. Jeszcze musimy mu obciążniki pewnie na koła też zamontować. To już być może znacie. To jest sprzęt, który pozwala nam rozsypywać słomę u zwierząt, bo tak jak powiedziałem, tych zwierząt tutaj będzie co niemiara. W oborze dla krów stoi przede wszystkim Roberts, czyli no do karmienia zwierząt, do karmienia krów, sprzęt do robienia TMR-u, będziemy to jak najbardziej robili, i beczka na mleko, którą już też możecie kojarzyć, bo już z niej korzystałem. Nic lepszego na ten moment znaleźć mi się nie udało. Pozostał ten sam, jeżeli chodzi o ciągnik tutaj John Deere 7810, jego nie wymieniałem, z tym samym Amazonem, to na razie zostało. Tutaj mamy chyba Liza, a nie, też Amazona, także nowy pług, bo trochę większy niż ten, który był do McCormicka, spokojnie będzie dawał radę. Kultywator na razie został, tutaj w garażu nic nie zmienialiśmy. Tu jest laweta, no bo po prostu czymś muszę te wszystkie rzeczy przywozić ze sklepu, między innymi kombajn na nią załadujemy i pojedziemy po nowy header. Zwierząt nie ma także tutaj, czyli w oborze dla... w chlewie w sensie. Tu gdzie będą świnie. No i dwie przyczepy. Po pierwsze ta samozbierająca do okrągłych bel, chociaż jeszcze nie mamy prasy, ale będzie. No i pąk też do bel, ale będziemy go też wykorzystywać na przykład, żeby przywieźć jakieś rzeczy ze sklepu, które będziemy chcieli tam załadować. No więc tak to wygląda na wstępie. Taka jest sytuacja. Mamy 2 miliony na koncie. No całkiem sporo, ale powiem szczerze, że te pieniądze się bardzo szybko skończą, jeżeli dobrze tym nie zarządzimy. Z ważnych spraw. Nie spojrzałem na to od razu, więc teraz już muszę cierpieć z tym, co mam. Nie spojrzałem na mapę. Nie zobaczyłem, że te dwa pola, które podstawowo już były gotowe do orki, tutaj na nich coś rośnie. No i niestety nie jest to to, co byśmy chcieli, co ja bym chciał. Czyli rosną tutaj buraki cukrowe na jednym polu, a na drugim kukurydza. Dlatego na wstępie wam powiedziałem, że będę musiał wymienić ten sprzęt, który tutaj mam, wymienić, dokupić header do tego kombajna, bo po prostu tym headerem nie będę w stanie sobie poradzić z kukurydzą. Więc to będzie trzeba zrobić, ale to wszystko jest jeszcze w fazie wzrostu. A, zerknijmy na mapę, co my tu jeszcze mamy, słuchajcie. Poza gospodarstwem, szóstką i piątką, tak jak standardowo, mamy ogródek, z którego przypuszczam w następnym materiale pokażę Wam jakieś prace właśnie w tym ogródku, tym się zajmiemy. No i mamy łąkę trzynastkę, tutaj też rośnie na razie nasza trawa. Jak widzicie, no jak spojrzymy, czekajcie, zaznaczymy sobie trawę.
i zrobimy tak, to okazuje się, że wszystko rośnie. Trawa jest już w takiej ostatniej fazie. Być może już będzie gotowa do zbioru. Zerkniemy, jak będziemy przy okazji w sklepie. No i jeszcze z ważnych spraw, które mam, których wam nie pokazałem, to są te kurniki. To też kupiłem w sporej wartości, bo miliona. Tego wam ostatnio chyba nie pokazywałem, więc sobie przeskoczymy. O właśnie, tu jest ten kurnik. Tu stoi jeden z szaferów, który już jest przygotowany do pracy. No i te kurniki są ogromne, one mieszczą do 300 zwierząt. Takie są tutaj 3, więc 900 sztuk będziemy tu mogli mieć. Jak widzicie, jest tu też miejsce, żeby przechowywać sprzęt, żeby go tutaj chronić. One są podpisane literami. Tu jest C, znaczy 4 nawet te kurniki tu są, kurcze. To jest A, to jest B, no to to musi być... A, to nie jest kurnik, to jest chyba wylęgarnia, albo przygotowane pod wylęgarnię, więc dobrze powiedziałem, na 900 zwierząt tutaj mamy miejsce. Możemy tu oczywiście nasypać jedzenie dla nich, no bo nie dałoby rady ich wszystkich karmić cały czas na bieżąco. No więc tu, na tym kurniku, to ruszymy pracę, przypuszczam, dopiero w kolejnym sezonie, no bo musimy mieć jakąś pszenicę, żeby te zwierzęta po prostu wykarmić, chociaż jeden na razie ruszyć taki kurnik. Myślę, że to będą fajne zyski z jajek, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, tego już nie przeciągamy, bo nie ma sensu. To, czym się dzisiaj na początek musimy zająć, to są kury. Kury w tym przydomowym kurniku. Tam już jest setka kur, bo tak to zorganizowałem, że jest ich tam całkiem, całkiem dużo. Zaraz sobie tu sięgnę do pedałów i ruszymy do pracy. Słuchajcie. Musimy napełnić to wodą. To jest pierwsza sprawa. Więc od tego sobie zaczniemy. Prac na tym gospodarstwie będzie naprawdę całe, całe mnóstwo. Zresztą pewnie jak na każdym, ale tutaj ruszymy z grubej rury od razu. Na razie te kury, które są koło domu, ale w najbliższej przyszłości bardzo, bardzo dużo innych zwierząt się tutaj ma znaleźć. Dobra, zobaczmy, czy my musimy tu otworzyć pokrywę. Pewnie musimy. Rozpocznij napełnianie pod ereczką i lecimy, leci woda. Woda jest jednym z potrzebnych dla kur, jedną z potrzebnych dla kur rzeczy. Oczywiście nie jedyną. To, co możemy od razu zrobić, jakbyśmy byli gdzieś koło domu. Chyba ten szafer stoi najbliżej, więc tak sobie przeskoczymy. Niech ta woda się tam napełnia. Nie będziemy bez sensu tam stali. To oczywiście poza wodą jest potrzebne jedzenie. Tak jak powiedziałem, ich tu jest całkiem sporo. Już Wam pokazuję w menu zwierząt, jak to wygląda. Jak widzicie, są i kaczki, i małe kurczaki, i koguty, no i kur 36 najwięcej.
No i to, co my tutaj mamy, to oczywiście potrzebujemy wodę i potrzebujemy to jedzenie im tutaj nasypać. Więc zabieramy się za taczkę. Ta taczka to już, kurczę, najlepsze lata ma za sobą, no ale działa. Więc będziemy tutaj na razie z niej korzystać. No i ruszamy po paszę dla naszych zwierząt. To się oczywiście samo wszystko nie zrobi. Trochę to napełnianie jest śmieszne, bo tak jakby przelatuje przez teksturę taczki. No ale ważne, że w taczce zostaje. Próbowałem tutaj na takiej testowej wersji karmić je i poić, w sumie poić wiaderkiem, ale kurczę, no zabawa nie jest przednia, powiem tak. Nie da się już bardziej zakręcić. I wysypujemy. To na pewno im na długo nie wystarczy, bo tu mamy bardzo dużo kur i ogólnie drobiu. Więc będziemy musieli pewnie z 4 razy przejechać taką taczką, żeby je tutaj nakarmić. No i właśnie to będzie łatwiejsze w tym kurniku, bo kiedy już nasypiemy karmę do tego silosa, to przypuszczam, że to będzie z automatu je karmiło. No 300 nie dalibyśmy rady, czy 900 karmić co chwilę, bo skupialibyśmy się wyłącznie na karmieniu zwierząt. No ale właśnie, na to stawiamy w tej serii, na zwierzęta. Głównie tym się będziemy tutaj zajmować, więc tego się możecie spodziewać. Zobaczmy, ile mamy, jeżeli chodzi o nasze zwierzęta. Pojemność skuteczna 516. No powiedzmy, że jeszcze raz musimy tutaj przejechać, żeby je nakarmić. No i oczywiście musimy dać im wody. Tam już się prawie, albo do pełna ten zbiornik napełni, więc zaraz podjedziemy tutaj fendem i spróbujemy napoić nasz drób. Właśnie to, czym się będziemy zajmowali w dużej mierze, to zwierzęta. Będziemy je karmić, kupować paszę lub ją wytwarzać. To jeszcze zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Ale to będą główne zadania. Natomiast kto się będzie zajmował polami? No właśnie pracownicy i to na Courseplayu. Będę wam gdzieś tam w międzyczasie nagrywał taki materiał dotyczący tego, jak z tego Courseplaya korzystać. Być może ktoś z was byłby zainteresowany, jak to robić. Dobra, wyjedziemy stąd, nie będziemy tu stali, bo i tak docelowo będziemy tą taczkę potrzebowali tutaj przecież. Więc niech nie przeszkadza tym kurom. Przepraszam pani kuro, ale muszę ją tu zaparkować. O właśnie. Przeskoczymy sobie do Fenda, już jest pełno. Zamykamy pokrywę.
I jedziemy, tylko że chcielibyśmy jeszcze na kierownicy jeździć. Więc na Courseplayu będę ogarniał wszystkie pola, będę zatrudniał pracowników do tego, żeby wykonywali za mnie te prace, które będą możliwe do wykonania. Ale to nie jest też tak, że wszystko będą w stanie zrobić dobrze i że wszystko będą w stanie zrobić na tyle, żeby nie trzeba było im tu pomóc. Nie, to tak nie działa. Dużo będziemy usprawniać tej pracy na tym Courseplayu, ale ja się też go będę uczył w międzyczasie razem z wami, więc być może dojdziemy do takiej wprawy, że będzie tutaj to wychodziło. Czy my się tu mieścimy? No jak wycelujemy dobrze, to się zmieścimy, ale nie będzie łatwo. Ale jakbym tu miał z beczką cofać, pomyślałem sobie, no to już w ogóle tego nie widzę. Gdzie tu się napełnia tą wodę? W sensie najlogiczniej byłoby tutaj. Ale nie pojawia się opcja napełniania, co może oznaczać, że będziemy mieli troszeczkę kłopotów. O, tu jest trigger. No, trzeba było po prostu chwilę, żeby znaleźć ten trigger do wody. Tylko tyle weszło? O kurczę, woda całkowita. Jeszcze słomę potrzebują. No dobra, kurki, jak potrzebujecie słomę, to my wam tutaj słomę dostarczymy, no nie ma problemu, nie? Tylko trzeba wycelować, żeby znowu nie utrafić w płot. Dobrze, że nie ma kolizji z tymi zwierzętami, bo byśmy tu przecież nie dali rady. Co chwilę byśmy wjeżdżali w zwierzęta. Dobra, zamknijmy pokrywę, bo nie będzie to teraz potrzebne. Tu jest jeszcze studnia. Może z niej też się da napełniać, nie próbowałem. Schowajmy to F1 i oczywiście już za mocno zakręciłem. Więc skoro tutaj nasze kury potrzebują jeszcze słomy, no to trzeba im po prostu tą słomę dostarczyć. Dzisiaj się skupimy na pracy na fendzie właśnie. Tak to zaparkujemy, myślę, będzie dobrze. No i elegancko można to, słuchajcie, odpiąć i przypiąć to. Dobra.
No i właśnie takich zadań tutaj na Hof Bergmann, na mojej serii możecie się spodziewać najwięcej, najwięcej zdecydowanie. Dobra, gdzie to jest? Z tamtej strony. Muszę się odnaleźć. Jest tutaj takie miejsce, gdzie są belki już poustawiane. Malutkie na szczęście, więc będziemy mogli je ręcznie podnieść i na razie na nich się skupimy. Bo te duże musiałbym ładować ładowaczem przednim, a to oczywiście byłoby skomplikowane. Dobra. No to potrzebujemy teraz pomocy w postaci tego E. Rozładowujemy i znowu E. Nie wiem, ile ja powinienem ich tutaj zabrać. No więc będę musiał prasę też do takich małych kostek kupić, bo byłoby mi chyba łatwiej. Zabierzemy 6. Byłoby mi chyba łatwiej po prostu się nimi posługiwać tutaj, niż posługiwać się tylko i wyłącznie dużymi, bo do tych kur po prostu, do tej setki tam będzie bardzo ciężko wjechać. Możemy przejechać tutaj przez oborę jak najbardziej. Już wkrótce tu po prawej to będziecie tylko muczenie słyszeć i będziecie widzieli krowy, no ale do tego wszystkiego trzeba się tutaj oczywiście odpowiednio przygotować, no bo te krowy coś muszą jeść. Ja na razie absolutnie tutaj dla nich nie mam żadnego jedzenia. Dobra, zakładam, że one tą słomę potrzebują tam w budynku, więc musimy tu wjechać. Dobra. Myślę, że to musi być tu. O, tak myślałem. O, za dużo to to nie napełniło. Oczywiście mamy też sprzęt, który pozwala nam takie okrągłe snopki rozbijać. Już wam go tam pokazywałem. No ale dzisiaj się nie będziemy na tym koncentrować, bo tutaj, tak jak mówię, ciężko byłoby wjechać. Jeszcze trochę słomy i już powinna za chwilę wydajność nam tu podskoczyć. Ciekawe, jak często będziemy to musieli uzupełniać. No jak długo im to wystarczy. Powinna jeszcze jedna kostka się zmieścić. Więc 5 było potrzebnych, 6 zabrałem. I jedna kosteczka w bonusie. Jeszcze trochę słomy wejdzie. A to jednak można by było tą szóstą.
Dobra, już jest pełno, więc ta szósta po prostu nie całkiem się mieści. Gdzie my ją tutaj byśmy odłożyli, żeby nie przeszkadzała? A, gdzieś tu niech sobie leży. No więc kury już mają wszystko to, czego potrzebują. Kury, kaczki mają już wszystko, żeby tutaj nam produkować jajeczka, bo i kury, i kaczki właśnie to będą robiły. No więc pierwsze zadanie na moim gospodarstwie wykonane. Mam nadzieję, że to, co będziemy tutaj robić, jakoś do Was przemawia, że podoba Wam się fakt, że tutaj będzie pełno zwierząt, bo to jest zasadnicza kwestia na tym gospodarstwie. Tym się będziemy w największym stopniu zajmowali. Dobra, zerknijmy. Wszystko jest. Woda, słoma, no jajka, 0 sztuk, ale będą. Wydajność wzrośnie, trzeba dać trochę czasu tym zwierzętom, bo one muszą zacząć jeść, pić, poczuć, że tutaj mają wszystko to, czego potrzebują i wtedy to już wszystko będzie tutaj pięknie śmigało. Ja Was serdecznie zapraszam na kolejne materiały, na Hof Bergmann. Co będzie następne? Być może ogródek, bo to moglibyśmy zrobić teraz w takim dość szybkim tempie. Będziemy czekali na trawę. Trzeba jeszcze ze sklepu poprzywozić trochę sprzętów, mianowicie kosiarki trzeba będzie zakupić. Więc to na pewno zostało do kupienia i header do kukurydzy również, więc trzeba zabrać kombajn cały, żeby ten header podnieść, żeby go w ogóle wstawić na lawetę i przywieźć tutaj na gospodarstwo, więc to mnie czeka w najbliższym czasie, ale pewnie zrobię to na off-planie, na off-streamie, że tak powiem, bez nagrywania, a wy już przyjdziecie na gotowe i będziecie widzieli kolejne zadania wykonywane tutaj na gospodarstwie. I może w trzecim odcinku uda się już kolejne zwierzęta tutaj wprowadzić, na przykład konie, może świnie, zobaczymy. Będziemy troszeczkę kombinować, żeby tych zwierząt z każdym odcinkiem przybywało. Ja Wam życzę miłego dnia i zapraszam na kolejne materiały na GaldamirTV. Pamiętajcie też o live'ach na Twitchu. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.